Ćwiczenie oporowe z wykorzystaniem gumy, też ładnie przygotowujące do chodu, w przyszłości do biegu i do przysiadu. Przeplatamy nogę przez gumę, chwytamy się czegoś, pamiętajmy, zawsze się trzeba sekurować, czyli musimy coś mieć pod ręką i prostujemy, zginamy nogę, prostujemy, zginamy. Każdy tempo sobie dobiera, oczywiście w tych stanach już bardziej zaawansowanych, pod względem wyćwiczenia oczywiście, nie choroby, możemy przyspieszyć tempo, zwiększać grubość gumy, możemy ciągnąć za siebie, możemy też z góry na dół, bardziej wtedy aktywizujemy dwugłowy, ładnie pracuje czworogłowy, mięsień biodrowo-lędźwiowy. Ilość powtórzeń każdy dobiera indywidualnie. Dziękuję.